Byliście kiedyś w Warszawie? No, ja też nie byłem. <laughs> Nie no, żartuję, byłem z pięć razy.
A dzisiaj właśnie się tam wybrałem, żeby pokazać wam, jak piękną mamy stolicę. Ale najpierw musiałem...
Szybko wstałem z łóżka. Dobra, nie tak szybko,
ale jakoś się wywlekałem i oczywiście pościeliłem łóżko. A na sam koniec zacząłem się pakować. A w pociągu było kompletnie nudno. Zrobiłem sobie Duolingo? Tak, ponad dwieście. To jest wyczyn. A gdy dotarliśmy do Warszawy, to pierwszym naszym celem było Centrum Nauki Kopernik, w którym było naprawdę ciekawe.
To się kręci jak pas.
Uuu, bzupo mam pasy Playboya.
Mikołaj Kopernik. Ja się go trochę boję. Znaczy, ja go sobie przeleżałem sobie trochę. Idziemy na kostkę. Oh man. O kurwa. Czekaj. Ej, ale to jest ten. Ale to jest nisko, nie? Ole, ty. Squid Game? Jesteśmy w Squid Game. Ale faza tu. Patrz. Ja się boję tak telefonu, nie? Karta kredytowa. No tak, ale jesteśmy w miejscu publicznym. Przepraszam bardzo.
A następną naszą atrakcją były jakieś ogrody botaniczne, które zobaczyłem w sumie przez przypadek. Botaniczne? Chyba tak to się nazywa. Sam nie wiem.
O, to wygląda, nie? Jo. A tu jest cicho.
A po chwili szukania tych ogrodów trafiliśmy na pana, który nam zwyczajnie pomógł.
Do ogrodu państwo? To prosto.
Okej, się zgubić można. Ludzie nocują publicznie. Tak kiedyś byli, jak koczowniczy tryb. Postrzeżona historia się przydaje. Co? Ale spokojnie tutaj, fajnie. Ale ludzie sobie normalnie czytają książkę. Uwaga, staw głębokości metr osiemdziesiąt. No ja bym się utopił.
Później musieliśmy się wdrapać po tych schodach, walczyć ze sobą, żeby ujrzeć taki oto widok.
Ale mocno. Jo, ale fajne, nie?
Było widać nawet miasto, most, te jakieś wieżowce, to było naprawdę piękne.
Super czyn. Mm, a to wygląda jak ten, roller coaster normalnie. Człowiek by był na jakimś dachu czegoś, nie?
No bo jesteśmy. Słabo widać.
No tu widać domy, które są na tej samej wysokości. Patrz, tam Pałac Kultury widać, tam widać centrum, centrum. U, a to jest ten. Ta...
Biblioteka.
Podglądać ludzie normalnie mogą. O, ale fajne. A to jest to samo. No. <laughs> Nie wiedziałem. Nie. Nie tak nisko. Takie widoki. Żyć nie umierać. Ja się boję tu stać.
Później gonił nas czas i musieliśmy szybko uciekać na stadion.
Działa? Działa czy nie? Działa? Działa. Nie, nie. O, na pewno.
Na most.
O, na pewno, nie. Ty to widzisz. A ja idę lewo, prawą stroną. Ja się boję.
Coś?
Nie, nie dowierzę, że tu stoję.
I przeszliśmy się tym mostem w stronę naszego biało-czerwonego stadionu.
Raczej o tam o.
Tak, nie wiedzieliśmy, gdzie iść, ale też na przykład przeszliśmy się cały stadion dookoła i nic nie zobaczyliśmy.
Normalnie nowy design tego.
Tym jechaliśmy.
I jak tu czekaliśmy, to w końcu nas gdzieś zabrali.
Będę prowadzać po tej naszej trasie Poczuj się jak V I P. E, zdjęcia też można robić wszystkiemu, tylko prośba o nie robienie zdjęć ceny na koniec. Zapraszam już teraz wszystko za mną.
Będziemy iść tak dookoła, już się przeszliśmy.
I w tym momencie rozładował mi się aparat. <laughs> Ajajaj.